Klub, randka, noc w mieście. Te zapachy to gwarancja komplementów, spojrzeń i kilku nowych wspomnień. Giorgio Armani Strong Review Amber. Złocista ambra, lawenda, wanilia tworzą zapach, który przyciąga jak spojrzenie przy świecach. Pachnie jak elegancki flirt. Ciepło, uzależniająco i nieprzyzwoicie przyjemnie. Randki, wieczory, święta to moment, w którym pachniesz lepiej niż reszta pokoju. Carolina Herrera Bad Boy, czyli słodkie kakao, tonka i pieprz tworzą unikalne połączenie, które wyróżnia się spośród mainstreamu. To świeżo pikantny zapach, idealny na noc. Ciemniejszy sweter, skórzana kurtka to perfumy, które działają jak mało które. Często jest hejtowany za butelkę oraz nazwę, ale dziewczyny go nie hejtują, bo przynosi komplementy jak mało który. Jean-Paul Gaultier Scandal, czyli skandalicznie słodki karmel, tonka oraz mandarynka. Projektuje tak mocno, że robi z ciebie magnes na komplementy. To jest vibe perfum typu słodkie, chcecie zjeść. Idealne na klub, noc albo randkę. Paco Rabanne One Million Elixir. Wyobraź sobie, wchodzisz do klubu, złote światła, w powietrzu unosi się zapach wanilii, tonki i róży. Pachniesz jak milion dolarów i zero skrupułów. Zostaje na skórze, koszuli i w pamięci tej, która jeszcze długo o tobie będzie pamiętać. Azzaro The Most Wanted Parfum. Gęsta wanilia, imbir i drzewo bursztynowe. W skrócie, słodkość z pazurem. Mocny, wyrazisty, jak garnitur z błyskiem w oku. Pachnie jak noc, w której to ty decydujesz, kto się do ciebie zbliży.